Cześć, z tej strony Miły, witajcie na moim kanale. Jesień już do nas przybyła, więc sezon na przeziębienia uważam za otwarty. Ja dziś pokażę Wam, jak przygotować domowy syrop na przeziębienie i odporność. Syrop z cytryny i z imbiru, który możecie stosować do herbaty, ale również spożywać tak sam. Jeżeli jesteście ciekawi, jak go przygotować, to zapraszam. Ok, przygotowanie syropu na przeziębienie jest banalnie proste i syrop składa się z trzech składników. Bazowym składnikiem jest cytryna jako witamina C. Jest też imbir, który wzmacnia odporność, no i też jest cukier. E, ogólnie rzecz biorąc, te trzy składniki wystarczą nam do tego syropu. Ten syrop jest na przeziębienie, ale nie tylko. Ważne jest, żeby go stosować też ogólnie w porze jesienno-zimowej, dlatego że on wzmacnia nasz organizm i poprawia naszą odporność, więc profilaktycznie do herbatki jak najbardziej jest wskazany. Jeżeli ktoś nie używa cukru, oczywiście możecie cukier zastąpić miodem. E, a przygotowanie jest banalnie proste, zaraz zresztą zobaczycie. Ja mam tutaj kawałek imbiru, po prostu kroję sobie go na pół i w pół plastry. Ok, gdy mamy przygotowany imbir, teraz zajmiemy się cytrynami. Cytryny oczywiście wcześniej sparzamy, bo jak wiadomo, często w marketach czy też w warzywniakach, których kupujecie, cytryny są one nawoskowane, dlatego wcześniej je sobie sparzamy i kroimy też je w to jest zależne tak naprawdę od wielkości słoika. Ja robię w małym słoiczku, dlatego moje cytryny będą w pół plastry. Jeżeli macie duży taki litrowy słoik, że tak powiem miodowy, to spokojnie możecie kroić w plastry. Ja sobie teraz podkrajam na początek końcówki, które mi nie będą potrzebne do niczego, i teraz przekroję sobie cytrynę na pół i będę kroił ją, ją w plastry. Starajcie się, żeby plastry nie były za grube. Nie mogą być też bardzo cieniutkie, tak jak papier, ale nie mogą być za grube. Jeżeli będą takie yy, w sam raz, takie niecienkie, nie grube, to wtedy też cukier spowoduje, że cytryna puści więcej soku i szybciej puści ten sok. Yy, a zależy nam na tym, żeby jak najszybciej go stosować, dlatego te plastry nie mogą być za grube. Ok, gdy cytryny mamy już pokrojone, to teraz bierzemy się za końcowy etap, czyli składanie, że tak powiem, naszego syropu. I o co w tym chodzi wszystkim, już Wam pokazuję. Na początek do słoika wrzucacie sobie cytrynę. Układamy to warstwami, więc cytrynę układacie tak, żeby zajmowała jedną warstwę w słoiku. Następnie dodajecie tam też jedną warstwę imbiru.
I to wszystko zasypujecie łyżeczką cukru. Cukier starajcie się też rozsypać mniej więcej równomiernie, tak aby on pokrył całą naszą warstwę. No i tak robimy powtarzalnie do momentu, aż słoik nam się y, skończy, że tak powiem, miejsce w słoiku nam się skończy. Y, nie bójcie się ugniatać. Możecie też lekko, jak Wam przestanie się mieścić, braknie Wam miejsca na pokrojone elementy, to spokojnie możecie to ugniatać, dlatego że tak czy siak zależy nam na tym, żeby cytryna puściła sok, a imbir pod wpływem mm, cukru czy też miodu też lekko odda swój y, ten sok i aromat, bo jednak on też ma takie rozgrzewające właściwości, mm, dlatego też dobrym połączeniem jest cytryna z imbirem. Zresztą już od dawna pewnie nasze babcie stosowały y, cytrynę i imbir, jeżeli chodzi o herbatę i na przeziębienie, dlatego ten syrop jest dość popularny, ale wydaje mi się, że też jest ogólnodostępny, bo imbir i cytrynę kupimy wszędzie, a nie zawsze warto na przeziębienie po prostu stosować już leki z apteki, tylko można się leczyć domowymi sposobami. A ten jest przeze mnie sprawdzony już od kilku lat. Ja ogólnie rzecz biorąc używam cytryny z imbirem profilaktycznie przez całą, całą jesień i całą zimę, dlatego polecam, a banalnie jest do zrobienia i przede wszystkim jest banalny do, do przechowywania, w sensie nie, nie da rady się zepsuć, bo y, zostawiacie go w takiej postaci, zostawiacie go po prostu na dobę albo na noc, najlepiej na samą, na, na samą noc wystarczy, zostawiacie go w ciepłym miejscu na w kuchni i już jutro będziecie mieli z tego sok i wtedy po prostu już sobie używacie go do herbaty albo też wypijacie sobie łyżeczkę mm, samego soku, a resztę przechowujecie w lodówce i on się nie zepsuje. Ok, ja już mam ułożone wszystkie warstwy, lekko jeszcze to przygniotę, żeby już cytryna puszczała sok. No i wiadomo, ostatnia warstwa, też kończymy ją cukrem, więc na samą górę cukier. Na samą górę polecam Wam posypać dwie łyżeczki cukru, dlatego że jak zakręcimy ten słoik, to też lekko nim wstrząśniemy, żeby to nam się wyrównało i wtedy też cukier rozejdzie się po całym naszym syropie. Ok, i mamy gotowy. Tak jak wspomniałem na samym początku, jeżeli go przygotujecie, najlepiej przygotować go wieczorem, zostawić na całą noc na blacie. Sok puści cytryna, puści sok imbir, zrobi nam się syrop, wtedy już możemy go używać, przechowujemy go w lodówce. Gwarantuję Wam, że na pewno Wam się nie zepsuje, jeżeli będziecie go używać. Jeszcze jest jeden plus tego soku, w zasadzie syropu.
że w momencie, gdy tak naprawdę zużyjecie sam syrop, a zostawicie cytrynę i imbir, możecie próbować drugi raz zasypywać cukrem bądź zalewać miodem. Powinna jeszcze cytryna oddać na jeden syrop swój sok i imbir też powinien jeszcze działać, więc tak naprawdę z jednego słoika możecie skorzystać dwa razy. Oczywiście, jeżeli przepis Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy sobie radzicie z przeziębieniem i z profilaktyką jesienno-zimową. A my widzimy się niebawem z kolejnymi przepisami, także trzymajcie się, cześć!